Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego niektóre osoby mają niewyczerpywalną energię do określonych działań, podczas gdy inne potrzebują stałej zewnętrznej motywacji? Carl Jung odkrył coś rewolucyjnego ponad sto lat temu. To, co naprawdę cię napędza, pochodzi z wnętrza czy z zewnątrz? To proste pytanie może całkowicie zmienić twoje życie. Dziś zanurzymy się w głębie ludzkiej motywacji przez oczy jednego z największych psychologów w historii. Przygotuj się na odkrycie prawd o sobie, które mogą na zawsze zmienić sposób, w jaki postrzegasz swoje wybory, pragnienia i sam cel życia. Ta podróż samopoznania zaczyna się właśnie teraz. Witajcie w Głębia Duszy, Psychologia Junga. Jestem waszym przewodnikiem w tej eksploracji głębin ludzkiej psychiki. Jeśli tu dotarłeś, to dlatego, że coś w twojej duszy dąży do lepszego zrozumienia tajemnic umysłu. Jung mówił, że kto patrzy na zewnątrz, śni, kto patrzy do wewnątrz, budzi się. Dziś obudzimy się razem do jednego z najbardziej transformujących odkryć psychologii – różnicy między motywacją wewnętrzną a zewnętrzną. To nie jest tylko teoria akademicka, to praktyczna wiedza, która może uwolnić cię od ograniczających wzorców i ujawnić twój prawdziwy potencjał. Zostań do końca, ponieważ najważniejsze objawienia nadejdą w ostatnich minutach. Carl Gustav Jung, urodzony w tysiąc osiemset sześćdziesiątym piątym roku, był pionierem w rozumieniu, że nasza motywacja ma warstwy znacznie głębsze niż powierzchownie się wydaje. Podczas gdy jego współcześni skupiali się jedynie na obserwowalnym zachowaniu, Jung odważnie zanurzył się w nieświadomość zbiorową i indywidualną. Dostrzegł, że istnieje autentyczna siła napędowa w każdej istocie ludzkiej. To, co nazwał procesem indywiduacji. Dla Junga prawdziwa motywacja nie pochodzi z zewnętrznych nagród, ale z wewnętrznej i pilnej potrzeby stania się tym, kim naprawdę jesteśmy w naszej najgłębszej istocie. Ta rewolucyjna wizja wciąż dziś przemienia miliony żyć na całym świecie. Motywacja zewnętrzna to ta, która pochodzi spoza nas. Pieniądze, uznanie społeczne, aprobata innych, strach przed karą, status, prestiż. To wtedy, gdy robisz coś nie dlatego, że szczerze kochasz lub odczuwasz przyjemność, ale wyłącznie ze względu na to, co otrzymasz w zamian. Jung zauważył, że nasze nowoczesne społeczeństwo jest całkowicie nasycone zewnętrznymi motywacjami. Pracujemy za pensję, studiujemy za oceny, ćwiczymy ze względu na wygląd fizyczny, pomagamy oczekując wdzięczności.
Nie ma w tym nic z gruntu złego. Te motywacje mogą być użyteczne i konieczne. Jednak Jung ostrzegał, gdy całe nasze życie jest zdominowane wyłącznie przez zewnętrzne motywacje, tracimy niebezpieczny kontakt z naszą autentyczną istotą. Stajemy się aktorami wiecznie odgrywającymi rolę. Motywacja wewnętrzna według Junga to czysty głos naszej autentycznej duszy mówiący bezpośrednio do nas. To ta energia, która powstaje naturalnie, gdy jesteśmy doskonale wyrównani z naszym prawdziwym ja. To dziecko, które rysuje dla czystej i prostej przyjemności tworzenia, dorosły, który pomaga innym, nie oczekując absolutnie niczego w zamian, naukowiec, który bada kierowany szczerą i nienasyconą ciekawością. Jung nazywał to powołaniem lub wewnętrznym boskim wezwaniem. Ta motywacja nie potrzebuje zewnętrznych nagród, ponieważ sama już jest kompletną nagrodą, jest zrównoważona, odnawialna i głęboko satysfakcjonująca. Gdy żyjemy kierowani motywacją wewnętrzną, nie tylko pracujemy, wyrażamy naszą najbardziej prawdziwą i autentyczną naturę. Jung rozwinął rewolucyjną koncepcję persony, społecznej maski, którą wszyscy nosimy, aby dostosować się do oczekiwań społeczeństwa. Persona jest karmiona niemal wyłącznie przez motywacje zewnętrzne. Desperacko chce podobać się, być akceptowana, otrzymywać stałą aprobatę. Jung nie postrzegał persony jako czegoś negatywnego. Jest ona absolutnie konieczna, aby nasze życie społeczne funkcjonowało harmonijnie. Problem pojawia się, gdy całkowicie identyfikujemy się z nią, zapominając całkowicie o naszej autentycznej indywidualności. Gdy to się tragicznie dzieje, wszystkie nasze motywacje stają się zewnętrzne. Żyjemy dla innych, nigdy dla siebie. Nasze marzenia stają się marzeniami innych, nasze pasje stają się pasjami oczekiwanymi przez społeczeństwo. Jung poważnie ostrzegał, to subtelna, ale niszczycielska forma psychologicznej śmierci. Self, centralne pojęcie w psychologii jungowskiej, to nasze najgłębsze i absolutnie autentyczne centrum psychiczne. To właśnie stąd wyłaniają się prawdziwe motywacje wewnętrzne. Self nie szuka desperacko zewnętrznej aprobaty, ponieważ już naturalnie jest kompletny sam w sobie. Szuka kreatywnej ekspresji, radykalnej autentyczności, ciągłego wzrostu. Gdy jesteśmy szczerze połączeni z self, odczuwamy naturalną i niewyczerpywalną energię do działań, które wyrażają naszą unikalną i niepowtarzalną istotę.
Artysta połączony z self tworzy nie dla sławy czy pieniędzy, ale ponieważ tworzenie to dosłownie jego podstawowa natura. Terapeuta połączony z self pomaga ludziom nie z zawodowego obowiązku, ale ponieważ troska to jego naturalne i wrodzone powołanie. Jung gwarantował, że self jest jak niewyczerpywalne źródło autentycznej motywacji. Jung zidentyfikował, że każda istota ludzka nieuchronnie przechodzi przez proces zwany indywiduacją, świętą drogę do stania się tym, kim naprawdę jest. Ten proces obejmuje stopniową, ale decydującą transformację od motywacji zewnętrznych do wewnętrznych. W młodości całkowicie naturalne i zdrowe jest bycie motywowanym zewnętrznie. Pilnie musimy nauczyć się zasad społecznych, rozwinąć praktyczne umiejętności, zbudować społeczną tożsamość. Ale Jung zauważył, że około trzydziestu piątego czterdziestego roku życia coś fundamentalnego zmienia się głęboko. Ludzie zaczynają poważnie kwestionować, czy żyją własnym życiem, czy jedynie życiem, którego inni od nich oczekiwali. To słynny kryzys wieku średniego, który Jung zidentyfikował i szeroko badał. To pilne i nieodłączne wezwanie do ponownego połączenia z autentycznymi motywacjami. Osobiście poznałem historię dyrektora, który dobrze zarabiał, miał godny pozazdroszczenia status, społeczne uznanie, wszystkie zewnętrzne motywacje, które nasze społeczeństwo ceni i obsesyjnie poszukuje. Ale coś głębokiego w nim powoli umierało. Jung powiedziałby, że jego dusza dosłownie się dusiła. W wieku czterdziestu dwóch lat przeszedł przez to, co nazywamy głębokim kryzysem egzystencjalnym. To było self desperacko krzyczące o uwagę i uznanie. Zdał sobie sprawę, że jego prawdziwe wewnętrzne motywacje były związane z edukacją i rozwojem ludzkim. Stopniowo, z odwagą, przeszedł transformację, stając się coachem i nauczycielem. Jego pensja drastycznie się zmniejszyła, ale jego życiowa energia i osobista satysfakcja wzrosły wykładniczo. Jung wyjaśniłby, wreszcie przestał karmić tylko personę i zaczął pielęgnować autentyczne self. Jung zidentyfikował kilka wyraźnych znaków, że żyjemy nadmiernie motywowani przez czynniki zewnętrzne. Po pierwsze, chroniczne i niewytłumaczalne wyczerpanie. Gdy robimy rzeczy, których szczerze nie kochamy, nasza życiowa energia szybko się wyczerpuje.
Po drugie, stała i nienasycona potrzeba walidacji. Desperacko szukamy aprobaty innych, aby poczuć się minimalnie wartościowi. Po trzecie, uporczywe poczucie pustki nawet po wielkich osiągnięciach osiągamy imponujące zewnętrzne cele, ale nie odczuwamy trwałej satysfakcji. Po czwarte, skrajna trudność w podejmowaniu decyzji bez konsultacji z innymi. Tracimy niebezpieczny kontakt z naszym wewnętrznym kompasem. Najbardziej odkrywcze, gdy całkowicie przestajemy marzyć lub nasze marzenia zawsze dotyczą rzeczy, które cenią inni, nigdy tego, czego szczerze pragniemy. Gdy nasza motywacja wewnętrzna jest naprawdę aktywna, Jung obserwował niepomylne cechy. Po pierwsze, trwała i odnawialna energia. Robimy rzeczy, które kochamy, a energia odnawia się naturalnie. Po drugie, mniej potrzeby stałego zewnętrznego uznania. Sama działalność już jest głęboko satysfakcjonująca. Po trzecie, naturalny sens kierunku. Instynktownie wiemy, co jest dla nas słuszne. Po czwarte, spontaniczna kreatywność. Gdy wyrażamy naszą autentyczną naturę, naturalnie innowujemy i tworzymy. Po piąte, zdrowy opór wobec nieodpowiednich zewnętrznych nacisków. Rozwijamy psychologiczną odporność na manipulacje, które oddalają nas od naszej istoty. Wreszcie głębokie poczucie wyrównania. Czujemy, że jesteśmy we właściwym miejscu, robiąc dokładnie właściwą rzecz, w doskonałym momencie. Jung odkrył, że wszyscy mamy cień, aspekty siebie, które systematycznie tłumimy lub całkowicie negujemy. Fascynująco, często nasze najpotężniejsze motywacje wewnętrzne są ukryte dokładnie w cieniu. Może zawsze chciałeś być artystą, ale zostałeś skondycjonowany, że to nie daje wystarczająco pieniędzy. Więc stłumiłeś tę motywację i wybrałeś bezpieczną i szanowaną karierę. Motywacja artystyczna została wygnana do cienia, ale pozostaje tam żywa, generując stałe niepokoje. Jung uczył, że świadome zintegrowanie cienia jest absolutnie niezbędne do dostępu do naszej autentycznej motywacji. To oznacza odważne rozpoznanie i uhonorowanie części nas, które były społecznie i rodzinnie odrzucone. Może być to początkowo przerażające, ale Jung gwarantował, w cieniu ukryte są niektóre z naszych największych psychologicznych skarbów.
Jung zidentyfikował uniwersalne archetypy, fundamentalne wzorce ludzkiej psychiki, które głęboko wpływają na naszą motywację. Każda osoba jest naturalnie wpływana przez różne archetypy. Twórca, opiekun, odważny odkrywca, transformujący bohater, kontemplacyjny mędrzec. Nasze dominujące archetypy bezpośrednio wpływają na nasze najgłębsze motywacje wewnętrzne. Osoba z silnym archetypem opiekuna będzie naturalnie motywowana do pomagania i pielęgnowania innych istot. Ktoś z archetypem odkrywcy będzie nieodparcie poruszany przez przygodę i stałe odkrycia. Jung ostrzegał: nasze społeczeństwo często próbuje wymusić na wszystkich ten sam wąski szablon, całkowicie ignorując tę bogatą, naturalną różnorodność archetypiczną. Gdy identyfikujesz swoje naturalne archetypy, znajdziesz cenne wskazówki dotyczące swoich najbardziej autentycznych motywacji. Jung ogromnie cenił uczciwe i systematyczne samoobserwowanie. Oto transformujące ćwiczenie praktyczne. Przemyśl uważnie trzy działania, które regularnie wykonujesz. Dla każdego zapytaj siebie z całkowitą szczerością, dlaczego naprawdę to robię? Jeśli odpowiedź obejmuje głównie zewnętrzne nagrody, pieniądze, aprobata, unikanie kary, to motywacja zewnętrzna. Jeśli odpowiedź to bo szczerze kocham, bo to mnie głęboko dopełnia, to wewnętrzna. Jung sugerował inny odkrywczy test. Wyobraź sobie, że wygrałeś na loterii i nigdy więcej nie musiałbyś pracować za pieniądze. Co robiłbyś ze swoim wolnym czasem? Te szczere odpowiedzi ujawniają twoje prawdziwe wewnętrzne motywacje. Również uważnie obserwuj, w jakich konkretnych działaniach czas dosłownie leci. Gdzie czujesz się najbardziej autentycznie sobą? Jung zawsze podkreślał kluczowe znaczenie psychologicznej równowagi. Chociaż głęboko cenił motywację wewnętrzną, mądrze uznawał, że motywacje zewnętrzne mają swoje uzasadnione i konieczne miejsce. Żyjemy w społeczeństwie i musimy uwzględniać praktyczne czynniki, takie jak utrzymanie finansowe i społeczne odpowiedzialności. Prawdziwy problem nie polega na posiadaniu motywacji zewnętrznych, ale na tym, gdy całkowicie dominują nasze życie wewnętrzne. Jung sugerował to, co możemy nazwać świadomą hierarchią motywacyjną. Używaj motywacji zewnętrznych do podstawowych potrzeb i społecznych odpowiedzialności, ale zawsze zachowaj święte miejsce dla autentycznych motywacji wewnętrznych. Na przykład pracuj w pracy, żeby płacić rachunki zewnętrzne, ale zarezerwuj cenny czas na hobby, które szczerze kochasz, wewnętrzne.
Cel jungowski nie polega na eliminacji wszystkich zewnętrznych motywacji, ale nigdy nie pozwalaj, żeby udusiły twoją autentyczną duszę. Jung zaobserwował, że nasz związek z motywacją zmienia się dramatycznie w ciągu życia. W pierwszej połowie życia, do około trzydziestu pięciu czterdziestu lat, naturalne i zdrowe jest bycie motywowanym głównie przez czynniki zewnętrzne. Budowanie solidnej kariery, tworzenie rodziny, ugruntowanie społeczne. Jung nazywał tę fazę porankiem życia, ale zidentyfikował, że po tym krytycznym wieku następuje naturalna i nieunikniona zmiana. Zaczynają pojawiać się głębokie pytania o znaczenie, osobistą autentyczność, duchowe dziedzictwo. To popołudnie życia, gdzie motywacje wewnętrzne naturalnie stają się ważniejsze i pilniejsze. Jung ostrzegał, że uporczywy opór wobec tej naturalnej transformacji powoduje niepotrzebne cierpienie. Ludzie, którzy upierają się przy życiu wyłącznie z motywacji zewnętrznych w drugiej połowie życia, często borykają się z niszczycielskimi kryzysami egzystencjalnymi. Jung dostrzegł, że nasze związki są głęboko wpływane przez nasze dominujące motywacje. Związki oparte wyłącznie na zewnętrznych motywacjach, praktycznej wygodzie, statusie społecznym, bezpieczeństwie finansowym mają tendencję do bycia powierzchownymi i niesatysfakcjonującymi w długim okresie. Jung cenił związki, w których obie osoby są wewnętrznie motywowane do wzrostu, autentycznej miłości i wzajemnego rozwoju. Mówił o świadomym związku, gdzie każda osoba szuka radykalnej autentyczności i szczerze zachęca do wzrostu drugiej. Interesująco Jung zauważył, że gdy żyjesz swoimi autentycznymi motywacjami, naturalnie przyciągasz ludzi, którzy rezonują z twoją prawdziwą istotą. To jakby wszechświat spiskował, żeby połączyć naprawdę spokrewnione dusze. Dla Junga autentyczna kreatywność jest jednym z najczystszych wyrażeń motywacji wewnętrznej. Gdy naprawdę tworzymy, czy to sztukę, muzykę, innowacyjne rozwiązania problemów, kanalizujemy energię bezpośrednio z najgłębszego self. Jung zaobserwował, że wysoce kreatywne osoby często są poruszane przez coś znacznie większego niż zewnętrzne nagrody. Tworzą, ponieważ po prostu muszą tworzyć. To ich istotowa, niezaprzeczalna natura.
Jung zachęcał wszystkich do znalezienia swoich unikalnych form kreatywności, niekoniecznie tradycyjnej sztuki, ale jakiejkolwiek działalności, gdzie wyrażają swoją autentyczną oryginalność. Może to być gotowanie, organizowanie przestrzeni, rozwiązywanie złożonych problemów, opieka nad ogrodami. Kreatywność dla Junga jest dosłownie lecznicza, bezpośrednio ponownie łączy cię z twoim najczystszym i odnawialnym źródłem motywacji. Jung uznawał, że nasze społeczeństwo często programuje ludzi na wyłącznie zewnętrzne wartości. Sukces finansowy, społeczną konformność, stałą konkurencję. Od małego jesteśmy systematycznie nagradzani za zachowania, które służą systemowi, niekoniecznie naszej osobistej autentyczności. Jung nazywał to zbiorowym kondycjonowaniem. Aby uzyskać dostęp do prawdziwych motywacji wewnętrznych, musimy odważnie kwestionować te głębokie kondycjonowania. Jung sugerował potężne pytania. Czy to pragnienie naprawdę jest moje, czy zostało we mnie zaprogramowane? Gdyby absolutnie nikt nie wiedział, czy nadal bym to robił? Czy ta ambicja służy mojemu autentycznemu wzrostowi, czy tylko mojemu społecznemu wizerunkowi? Kwestionowanie kondycjonowań może być niezwykle niewygodne. Jung uczciwie przyznawał, że prawdziwa indywiduacja wymaga znacznej odwagi. Jung zaobserwował, że motywacje wewnętrzne działają jak całkowicie odnawialne źródła życiowej energii, podczas gdy zewnętrzne są szybko wyczerpywalne. Gdy robisz coś, co szczerze kochasz, sama działalność magicznie doładowuje twoją energię. To jak niewyczerpywalne źródło, które nigdy nie wysycha. Ale gdy jesteś motywowany wyłącznie zewnętrznie, potrzebujesz stale paliwa zewnętrznego, pochwał, nagród, uznania. Jung widział to jako kluczową różnicę między autonomiczną energią życiową a niebezpiecznie zależną. Ludzie szczerze połączeni z motywacjami wewnętrznymi mają naturalną witalność, trwały entuzjazm i imponującą odporność na wypalenie. Nie zależą od nastroju szefów czy stałej aprobaty innych, żeby utrzymać energię. Jung sugerował, jeśli chcesz naprawdę niewyczerpywalnej energii dla swojego życia, połącz się głęboko z tym, co cię szczerze napędza wewnętrznie. Jung postrzegał samopoznanie jako święte dzieło całego życia. Odkrywanie twoich autentycznych motywacji to nie pojedyncze i izolowane wydarzenie, ale dynamiczny i ciągły proces. Stale się zmieniasz, rozwijasz, ewoluujesz i twoje wewnętrzne motywacje również mogą się rozwijać i pogłębiać. Jung zachęcał do stałej i współczującej ciekawości wobec siebie. Regularnie się pytaj, co mnie teraz motywuje?
Czy to nadal rezonuje z tym, kim się staję? Jakie nowe aspekty mojego self się wyłaniają? Jung mówił, że naprawdę świadoma osoba jest jak uważny ogrodnik. Stale obserwuje, co kwitnie w jej psychice i odpowiednio się tym opiekuje. Samopoznanie to nie abstrakcyjny luksus intelektualny, ale praktyczna konieczność dla naprawdę satysfakcjonującego życia. Jung zidentyfikował wyraźne oznaki, że ktoś przechodzi transformację w kierunku bardziej wewnętrznych motywacji. Po pierwsze, mniej desperackiej potrzeby zewnętrznej aprobaty, rozwijasz solidną wewnętrzną pewność siebie. Po drugie, decyzje stają się łatwiejsze. Masz wyraźny wewnętrzny kompas. Po trzecie, jest więcej naturalnej energii i entuzjazmu. Karmisz swoją duszę, nie tylko przetrwasz. Po czwarte, związki się poprawiają. Przyciągasz ludzi, którzy cenią autentyczność. Po piąte, jest więcej spontanicznej kreatywności. Wyrażasz swoją naturalną oryginalność. Po szóste, stresujące sytuacje wpływają mniej. Masz głębokie korzenie stabilności. Jung postrzegał te zmiany jako niepodważalne oznaki zdrowego postępu w indywiduacji. Jeśli doświadczasz tych transformacji, świętuj, jesteś na drodze do stania się tym, kim naprawdę jesteś. Ostateczna mądrość jungowska dotycząca motywacji to świadomie zrównoważona integracja. Jung nie był ekstremistą. Mądrze uznawał, że pełne i dojrzałe życie obejmuje zarówno motywacje wewnętrzne, jak i zewnętrzne, ale w świadomie wybranej hierarchii. Używaj motywacji zewnętrznych do uzasadnionych praktycznych potrzeb, ale nigdy nie pozwalaj, żeby całkowicie zdominowały twoją duszę. Zawsze zachowaj święte miejsce dla autentycznych motywacji. Jung sugerował to, co możemy nazwać świadomym portfelem motywacyjnym życia. Praca dla utrzymania, zewnętrzne, hobby dla pasji, wewnętrzne, związki dla wzajemnego wzrostu, wewnętrzne, ćwiczenia dla zdrowia, zrównoważona mieszanka. Sekret jungowski to pełna świadomość. Zawsze wiedz, co motywuje każdy wybór i utrzymuj równowagę, która honoruje zarówno twoje praktyczne potrzeby, jak i autentyczną duszę. Teraz zadaję ci bezpośrednie i uczciwe pytanie, skoro dotarłeś tu z nami. Jaki procent twojego obecnego życia jest szczerze napędzany przez motywacje wewnętrzne versus zewnętrzne? Bądź całkowicie uczciwy wobec siebie. Jung mówił, że brutalna świadomość to zawsze pierwszy krok do prawdziwej transformacji. Jeśli odkryłeś, że żyjesz głównie z motywacji zewnętrznych, nie osądzaj siebie surowo. To bardziej powszechne niż myślisz w naszym społeczeństwie.
Ale teraz masz potężną wiedzę, żeby dokonywać innych wyborów. Jung gwarantował, nigdy nie jest za późno, żeby zacząć honorować swoje autentyczne motywacje. Zacznij od małego. Poświęć tylko godzinę tygodniowo na coś, co szczerze kochasz. Uważnie obserwuj, jak się czujesz. Kluczowe pytanie nie brzmi, czy masz motywacje wewnętrzne. Zdecydowanie masz. Prawdziwe pytanie brzmi, czy wreszcie je uhonoruję? Jeśli ta treść obudziła coś głębokiego w tobie, serdecznie zapraszam cię do kontynuowania tej świętej podróży samopoznania z nami tutaj w Głębia Duszy. Subskrybuj kanał i aktywuj powiadomienia, aby otrzymywać więcej transformujących spostrzeżeń z psychologii jungowskiej zastosowanej do współczesnego życia. Udostępnij to wideo komuś, kto może szukać swoich autentycznych motywacji. Czasami jesteśmy bożymi narzędziami do budzenia innych. Jung uczył, że indywiduacja to nie samotnicza podróż, dzieje się w społeczności świadomych dusz. Zostaw w komentarzach, czy obecnie identyfikujesz się bardziej z motywacjami wewnętrznymi czy zewnętrznymi. Twoje uczciwe dzielenie się może zainspirować innych. Pamiętaj o nieśmiertelnych słowach Junga. Kto patrzy na zewnątrz, śni. Kto patrzy do wewnątrz, budzi się. Nadeszła pora, żeby obudzić się do swojej najgłębszej prawdy.